Siema, a więc na początku naprawdę bardzo chciałabym podziękować za odzew pod poprzednim filmikiem, w którym zadałam takie pytanie. W tym momencie zastanawiam się, czy Barbara, Xiangling i Lynette są jako darmowe, startowe postacie, ale nie jestem przekonana, więc na tą chwilę kontynuuję z obecnym teamem, a wy możecie dać znać, co o tym myślicie. Więc postanowiłam tak zrobić. Będziemy korzystać również z postaci eventowych. Zauważyłam, że poprzedni odcinek był zbyt ogólnikowy, dlatego dzisiaj mam dla was kolejne pytanie. Czy wolicie montaż w stylu pierwszego odcinka, czy taki jak będzie dzisiaj? Różnić się będzie tym, że w tamtym odcinku nie było nic powiązanego z fabułą, pokazywałam tylko i wyłącznie gameplay, a w tym zamierzam bardzo mocno, ale jednak skrócić fabułę i mówić, co mniej więcej się dzieje. Także ja Was zapraszam do komentowania, możecie zostawić lajka i subskrypcję, a teraz zapraszam do oglądania. Wyszedł nowy banner, więc zaczęłam od test runów. Następnie zajęłam się misjami z Adventure Handbook, żeby podbić level. Ugotuj 5 posiłków, a następnie zupgrade'uj statuę do levelu 4. I tym samym skończyliśmy chapter drugi. Wbijam czwarty poziom na artefakcie. A teraz tworzę 3 składniki. Wytwarzam przedmiot u kowala. I zostało nam już tylko odkrycie statuły.
This statue of the Seven seems to be affected by a monster nearby. Defeating that monster might remove this strange wind current seal thingy around the statue of the Seven.
Proszę nie zwracajcie uwagi w tym filmie, bo będziemy prawdopodobnie bić się z trzema Eye of Storm, że Travelerem używam elemental skilla Anemo na niego, bo czasami zapominam, że początkowo Traveler jest Anemo, a nie Geo albo jakikolwiek inny żywioł. I skończyliśmy już cały chapter trzeci, więc teraz myślę, że czas na fabułę.
Isn't that Jean?
Na początku znaleźliśmy Jean, która kłóciła się właśnie z Fatujcem na temat Storm Terrora, a następnie poszliśmy do gabinetu Jean, żeby przeanalizować kryształy, a w zasadzie to łzy Storm Terrora z Lisą.
Let me take a look.
Po rozmowie z Lisą i Jean nadszedł czas na przypadkowe spotkanie z Venti, który poezją przedstawił nam historię smoka i powiedział, że aktualnie Storm Terror bardzo cierpi i że musimy mu pomóc.
I also came across crystal. Can you purify it?
I zaczynamy już drugą walkę z Eye of Storm.
You know, the gigantic one. You can't miss it. Sure, you still remember.
Przy okazji dowiadujemy się, że Venti jest Archonem i chcemy z nim ukraść lirę, czy coś w tym stylu. Szczerze mówiąc, bardzo uwielbiam tą misję, nigdy mi się nie znudzi i brakuje mi więcej skradanek w Genshinie. Przed zabraniem liry uprzedził nas Fatujec, więc zostaliśmy przyłapani i musimy teraz uciekać. Uciekliśmy z Ventim razem do tawerny, gdzie spotykamy już po raz drugi Diluca, ale tym razem mamy okazję z nim trochę więcej porozmawiać.
The second floor has fewer absurd explanation.
Następnie Diluc zaprosił Jean do rozmowy i zaczęliśmy obmyślać plan, jak zdobyć lirę ponownie.
I've asked the bard to play the song persuade our stubborn command. Wait, what?
Teraz kradniemy lirę w domainie i postanowiłam, że nie będę używać Diluca ani żadnych dodatkowych postaci w tego typu questach, no bo jest to naginanie zasad, które sobie ustaliłam.
Signores are going to tolerate this kind of interference in our affairs. So I'll be the one to take care of
O dziwo, nie używając Diluca, boss poszedł naprawdę bardzo szybko i już zaczynam zauważać, jak bardzo nie doceniam startowych postaci na co dzień. W sumie to nie mogę się doczekać, aż będę farmić artefakty na te postacie i wydobyć z nich jak największy potencjał, bo nigdy tego jeszcze nie robiłam na moim głównym koncie, a jestem ciekawa, jakie możliwości mają jeszcze te postacie.
Chicken.
Po odzyskaniu liry musieliśmy już ją tylko trochę podrasować. I mamy już kolejnego bossa. I trafiliśmy na kolejny dungeon.
If I were to choose between eating a cryoslime alive or joining the Fatui, I'd prefer to be crushed to death by a meteorite.
Jeez, your wording is so very dramatic.
<laughs> Quite the find.
Po zdobyciu 3 łez mogliśmy już naprawić naszą lirę. Przywołaliśmy Storm Terrora, ale okazało się, że jest on zmanipulowany i okazał się nam wielki plot twist całego questa.
Your Highness, your humble servant returns. When your homeland returns to this world, we shall revel in its glory.
Na koniec odebrałam nagrody i odblokowałam daily questy.